Witam wszystkich serdecznie, witam w szczególności moich stałych widzów na moim kanale, na kanale Auto Import Nieporęt. Lecimy z prezentacją tego wyjątkowego minionka.
Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Love me.
Pierwszy raz na moim kanale 500, słuchajcie, a jak pierwszy raz, to musi być to 500 w dosyć ciekawej wersji. Znawcy tematu, ja znawcą tematu 500 nie jestem, mogą poznać, że jest to wersja tak zwana Sport. Nietypowy silnik, bo nie jest to wersja podstawowa 1.2, tylko 1.4, słuchajcie. Czterocylindrowy silniczek o mocy 100 koni mechanicznych. To jak na takiego małego chrabąszcza, to naprawdę uważam, że jest to bardzo fajny, fajny, fajny silnik. Na pewno troszeczkę bardziej trwały niż 1.2 z uwagi na to, że zawsze większa pojemność dla mnie, no to to jest wyznacznik tego, że silnik po prostu jest mniej wyżyłowany. Tutaj ciekawostką jest sześciobiegowa skrzynia manualna. W takim małym samochodzie właśnie jest zamontowany sześciobiegowy manual. Jest to egzemplarz z 2009 roku z przebiegiem 145 tysięcy, sprowadzony z Niemiec, drugi właściciel od nowości. I tak jak widzieliście na filmie z dostawy tego samochodu, była relacja chyba robiona u mnie na Facebooku. Auto było sprowadzone z drobnymi uszkodzeniami lakierniczymi, które zostały w Polsce usunięte. Uszkodzony był prawy próg tutaj pod dokładką. Przy okazji oczywiście zostały wprowadzone, no i dół drzwi był uszkodzony. Ten dół drzwi i próg zostały polakierowane, dokładka również została polakierowana. Doszedł zderzak z przodu, też go polakierowaliśmy z uwagi na to, że był gdzieś tam pęknięty, porysowany. Jak mam zdjęcia, to wrzucę.
Tutaj Marek Lakiernik jeszcze dodatkowo zrobił w czarne piano, zobaczcie tą kratkę dolną, halogeny. Zmienialiśmy znaczki przód, tył, bo były w brzydkim stanie. No ogólnie auto zostało ogarnięte. Klamka została, zobaczcie, dokupiona nowa, bo też na tej relacji było widać, że ta klamka była uszkodzona. Z tyłu w tym pakiecie Sport i w ogóle co jest w tym pakiecie Sport? Z tego co ja oglądam ten samochodzik, no na pewno są te naklejki. Nie wiem, czy to były fabryczne naklejki, czy ktoś sobie dołożył te pasy boczne. Mamy pasy, zobaczcie, na dachu. No w całość naprawdę robi fajne wrażenie. Auto może się podobać i na pewno się podoba. Felgi 16-calowe albo 15-calowe, 16, słuchajcie, 195, 45, 16. Opona Vredestein, ale całoroczna. W Niemczech takie opony są dopuszczone. Zobaczcie, tutaj macie oznaczenie, że jest to opona całoroczna. Szukam szybko rocznika tej opony. Tutaj mamy rocznik 2017, czerwony zacisk. Opona no w stanie jest idealnym. Co prawda no już 2017 rok, więc za rok pasowałoby te opony zmienić, aczkolwiek wiecie, przy takim małym wozidełku, no to naprawdę tutaj myślę, że jeszcze można na tak ładnym bieżniku pojeździć. Z tyłu mamy inną dokładkę zderzaka. Zobaczcie, dwa wydechy. Nie wiem, czy to jest seria, czy nie. Jakiś tutaj jest oznaczenie tunera tego wydechu. Słuchajcie, Mox Car jakiś, nie znam, ale ładnie to też się prezentuje. No ogólnie w tym kolorze, no mówię, tak jak nazwałem go na początku, tak zwany minionek, no chyba idealnie pasuje do tego auta. Są na pewno, jest inna tapicerka, w środku jest przycisk Sport, to są wyróżniki może tej wersji. Co do silnika 1.4, jest to wolnossąca jednostka starego typu, bardzo dobra konstrukcja, tutaj nie mająca jakichś większych, wiecie, wad, więc tutaj myślę, że no wystarczająca do tej budy, do tego trzydrzwiowego nadwozia, bardzo ładnego nadwozia. No trzeba to oddać Włochom, że potrafią robić małe auta i te samochody mają po prostu mega dużo smaku w sobie. Jeżeli chodzi o 500, to wiecie, mamy bardzo dużo ilość wersji. Są wersje tak zwane cabrio, no to nie jest tak naprawdę prawdziwe cabrio, bo składa nam się dach po środku plus tylna szyba. Takie auto kiedyś wypożyczałem na wakacjach, pamiętam. Są wersje jakieś tam, wiecie, usportowione, na przykład wersje Abarth, no to już są w ogóle oderwane od rzeczywistości samochodziki i bardzo drogie. Są wersje podstawowe właśnie z silnikiem 1.2. No tutaj jest wersja Sport i dosyć dobrze wyposażona, mówię, te 16-calowe felgi, Klimatronik mamy, słuchajcie, jednostrefowy, skrzynię manualną sześciobiegową, ale nie wiem, czy we wszystkich jest 6 biegów, czy nie, już nie chce mi się w to wnikać. Tak się prezentuje to auto, w 100% bezwypadkowe, a jak mówię o bezwypadkowości, no to przechodzimy do pomiaru powłoki lakierniczej, zdjęcia uszkodzeń widzieliście i może jeszcze będę wrzucał tutaj przy montażu, jak będę mierzył. Zaczynamy od dachu z tym fajnym oklejeniem, dach 110, także oryginał. Przypominam, że 500 były składane w Polsce.
Także to można powiedzieć, że troszeczkę taki wyrób nasz krajowy. 140, tutaj słuchajcie, oryginał, te drzwi oryginał. Nie wiem, czy to coś widać, czy nie widać. Błotnik przedni lakierowaliśmy, bo tutaj był wgięty. Słuchajcie, w tym miejscu udało się tutaj Staszkowi blacharzowi przy okazji wyciągania progu. Zobaczcie, tu nie ma grubo, a zostało to wyprowadzone. Błotnik jest oryginalny. Ja zawsze, jeżeli się udaje uratować błotnik, to wolę go ratować, bo te zamienniki, słuchajcie, nowe, one naprawdę mają dużo gorsze zabezpieczenie antykorozyjne. Maska tutaj, słuchajcie, 180-160, tak jakby się kwalifikowało do drugiego lakieru. Zderzak na pewno był lakierowany, bo był pęknięty. Oczywiście to wyszło w momencie, jak już auto do nas przyjechało, jak auto kupowaliśmy, to tego nie było, miały być tylko te uszkodzenia, co widać. Auto było kupowane na dużej aukcji, nie bezpośrednio od właściciela. Tutaj drzwi, zobaczcie, macie w oryginale. Tutaj dół mamy w oryginale. Próg, zobaczcie, 90, tu mogę złapać, tutaj będzie grubiej. Cały próg był wgnieciony i był wyciągany. Także tutaj naprawdę szacunek dla Staszka blacharza, że to wyciągnął. No i Marek to polakierował. Tutaj jest taka wgniotka, delikatne przerysowanie. Zobaczcie, w tym miejscu już nie udało się tego usunąć. No ale błotnik jest w oryginale. Ogólnie cały samochód oprócz tego błotnika z przodu jest w oryginale. No oprócz tego, co my malowaliśmy, tak? No i tyle. I tutaj jest takie przebarwienie na zderzaku. Nie wiem, czy to będzie widać. W tym miejscu dokładnie pokazuję. No to jest jakaś taka wada lakiernicza. No ale autko z 2009 roku, więc no nie oszukujmy się, już nowe nie jest. A i tak tych dużo wad zostało usuniętych. Tutaj też macie znaczek przez nas zmieniony. Od najdrobniejsze szczegóły tutaj przy tym samochodziku zadbałem. Tak jak mówiłem, przy tym jak auto przyjechało też zmieniłem dywaniki w środku. Tutaj są te dywaniki, które auto przyjechało. W ogóle brakowało dywanika kierowcy. No tak wygląda bagażniczek. Auto czteroosobowe. Śmieszna tutaj półeczka, zobaczcie. Jest to auto małolitrażowe, czyli jedno z tańszych, jeżeli chodzi o produkcję. Te samochody nie są, wiecie, jakoś super wykonane, aczkolwiek 500 jest wykonana ciekawie. Te materiały nie są użyte jakiejś super ekstra jakości, no ale nie ma co tutaj wymagać od auta miejskiego, że będzie, wiecie, w najlepszych materiałach. On ma być tanio zrobiony i ma być tani w utrzymaniu. I tak faktycznie tutaj jest. I Włosi są w tym mistrzami. Jak produkują, znaczy wypuścili ten samochód, to to był po prostu hit sprzedaży. Jeżeli chodzi o auta używane, to zobaczymy, bo jest pierwszy raz w mojej historii takie auto i zobaczymy, jak ono się prezentuje. Bardzo fajnie wygląda środek. Tutaj niestety mamy, czy niestety istety mamy słońce i widać mój cień. Fotele były wyprane, jak auto przyjechało, troszeczkę brudniejsze były te fotele. Półskórka taka.
Takie zamówiłem, zobaczcie, dywaniki z logo 500. Myślę, że idealnie pasują. Z poduszek widzę, że mamy 4 poduszki powietrzne. Będę mówił to, co będę widział, bo powiem Wam szczerze, mówię, pierwszy raz mam ten samochodzik. I szczerze chciałem mieć taki samochód, akurat udało się kupić wersję Sport. Czym ona się charakteryzuje, no to pewnie znawcy mnie poprawią, jeżeli się pomylę. Mamy żółtą deskę i to jest taki wyróżnik 500, że macie w kolorze z nadwozia deskę w środku. Tutaj z wyposażenia dodatkowego, i to nie każda na pewno 500 ma, jest właśnie KLIMATRONIC, czyli automatyczna klimatyzacja jednostrefowa, elektryczne, słuchajcie, szyby, sześciobiegowy manual, zobaczcie, to jest super rzecz w małym samochodzie. Radio nie wiem, czy ono jest podstawowe, czy nie, widzę, że jest z MP3. No i macie tu ten magiczny przycisk Sport i faktycznie jak ten przycisk sobie wciśniemy, no to samochód tak jakby zmienia mu się faza rozrządu i ten samochód jest taki bardziej narowisty. Moim zdaniem bardziej jest normalnie zdławiony, a Sport po prostu otwiera tutaj, otwiera mu, nie wiem, przepustnicę czy coś takiego. Kierownica, widzę, skórzana, perforowana skóra, czyli może to też być wyróżnik właśnie tej wersji Sport. Zobaczymy sobie, czy było palone w samochodzie. Coś tam było, widzę, odpalane, aczkolwiek w aucie nie czuć, żeby było palone. I tutaj mamy USB Windows Mobile, widzę, jakiś tutaj jest jakieś gniazdo, nie wiem dokładnie do czego to służy, nie testowałem. Tutaj zobaczcie, jakiś taki mały schoweczek. Sam z Wami sobie ten samochodzik po prostu obejrzę. Co do materiałów, no to typowo, wiecie, plastikowe materiały, aczkolwiek jak na samochód, wiecie, ten z najtańszego segmentu, zobaczcie, boczki obszyte też perforowaną skórą, może to też jest wyznacznik wersji tutaj Sport w tym miejscu i to jest dosyć miękkie, fajne. No te plastiki, wiadomo, nie robią jakiegoś najlepszego wrażenia. Z tych klameczek widzę, że nic nie schodzi, na przykład w Qashqaiach też są takie ala chromowane klamki i tam wszystko schodzi, tutaj nie. Generalnie jak na 145 tysięcy, 142, słuchajcie, przepraszam, kurde, ale się pomyliłem. Zawsze zaniżam, a teraz zawyżam. No dobra. To mamy 142 tysiące kilometrów. Pokażę Wam, jak zegary tutaj wyglądają. Odpalimy sobie. Mamy informację, że mamy otwarty bagażnik w języku polskim. Słuchajcie, przebieg nam mryga, nie wiem, co to znaczy. No, otwarty bagażnik to mamy tą kontrolkę tutaj na dole, tą czerwoną. Także tak to wygląda. Tutaj mamy mały komputerek pokładowy. Jeszcze pokażę Wam tutaj te elementy, które się najczęściej zużywają. No i co? Przechodzimy pod maskę. Tak wygląda tutaj silnik 1.4, słuchajcie, 100-konny, 16-zaworowy. No jak na takie małe auto naprawdę samochodem się jeździ przyjemnie. Tak wygląda tutaj 500 pod maską. Pokażę newralgiczne punkty. Sobie obejrzcie na spokojnie. Silnik nie miał chyba wycieków, zresztą zaraz przejdziemy do dokumentacji, to Wam o tym powiem.
No i tak pracuję. Tutaj nachylę się z mikrofonem, żebyście sobie posłuchali. Dumnie tutaj wygląda ten napis. Jest świeżo po wymianie oleju. Olej był wymieniany tutaj, zobaczcie, 5W40 przy 139 tysiącach kilometrów. Następny serwis w lipcu przy 154, a był robiony w lipcu 2022, czyli raz do roku. Shell Helix Ultra. Fajna wlepka, bo wydrukowana, słuchajcie, podpisana z datą, naprawdę profesjonalnie to wygląda. Widzę, że akumulator jest świeży, także musiał być zmieniany. Norauto akumulator, czyli jakiś no-name. No taka firma istnieje, ale widzicie, no stylizowana tutaj, znaczy nazewnictwo Norauto, a pewnie producentem jest typowy producent akumulatorów. Co do silnika mówię, nie ma tutaj żadnych jakichś zastrzeżeń do tego silnika. Nie znalazłem złych opinii na temat tego silnika. Na pewno jest to rzadziej występująca jednostka niż 1.2, no ale to też jest ogromna zaleta tego samochodu, że to jest właśnie ta wersja z tym silnikiem, bo pewnie przy zakupie nowego auta była dużo droższa od takiej, wiecie, podstawowej wersji 1.2. Przechodzimy do dokumentacji. Jeszcze zanim dokumentację Wam pokażę tutaj ten próg, jak wygląda po zrobieniu. To było wyciągane, czyli tą metodą tak zwaną PDR chyba to się nazywa. Fachowo nie wiem, jak może się pomyliłem, ale generalnie było to wyciągane. Przyjechał specjalista od tak zwanych dołków. Mam takiego specjalistę, pana Staszka, ale numeru nie podaję, bo nie będzie miał czasu na moje samochody. I udało się to wyciągnąć. Słuchajcie, mamy książkę serwisową, ona nie była prowadzona chyba do samego końca, o ile ja dobrze pamiętam. Tutaj serwis mamy 30, potem mamy chyba 85 z tego co widzę, 110 i tyle. Widzicie wlepkę z tego samego serwisu mamy pod maską, także no, tam jest z 2022 roku z lipca, także pewnie był co roku ten serwis wykonywany, a tutaj zostały wpisy zrobione tak jak zostały zrobione. No nie każdy prowadzi, wiecie, książkę serwisową. Tutaj macie taką stronę startową. Auto zarejestrowane we wrześniu 2009 roku, Fiat 500, tego typu rzeczy. Mamy z ważnych dokumentów takich niemieckich, ja zawsze to powtarzam, to mamy, słuchajcie, tu mamy fakturę, nawet za dywaniki wam daję. Co tutaj mamy, słuchajcie? Mamy tak zwane TIF-y, czyli przeglądy techniczne samochodu. Tutaj macie zawsze podany numer VIN samochodu, datę pierwszej rejestracji i kiedy był wykonywany przegląd. Tutaj mamy październik 2012, 16:31. Czy znajdę tutaj przebieg samochodu? Zaraz zobaczymy. Na tym dokumencie nie ma, ale tutaj mamy październik 2012, słuchajcie, przebieg 39 tysięcy kilometrów. I to są takie dokumenty, wiecie, niepodważalne, I dobrze, jak one są, aczkolwiek nie zawsze ktoś gromadzi te dokumenty. Minusem samochodów z Niemiec jest to, że wiecie, no nie jesteście w stanie tego niestety sprawdzić. Nie ma takiej strony CarInfo jak w Szwecji, że wchodzimy sobie przykładowo na te przeglądy techniczne i sprawdzamy. Dlatego ja nie lubię aut z Niemiec z uwagi na to, że naprawdę ta historia jest okrojona. Tutaj mamy marzec 2021, wykonany przegląd przy przebiegu 131 941 km. No numery rejestracyjne macie, tego typu rzeczy. Tutaj mamy wyciąg ze świadectwa homologacji, słuchajcie, zobaczcie. Fajna rzecz. Tutaj mamy z marca 2021, to ta sama data co tutaj. Także to mamy potwierdzenie przebiegu. Oczywiście ja też przebieg zawsze wpisuję na fakturze, no bo ja jestem pewny, mam zakup samochodu, wiem, jaki był przebieg. Tutaj mamy na dywaniki, gdybyście chcieli kupić, 99 zł kosztowały, słuchajcie, Lasota firma z Mławy, takie dywaniki z takim haftem robi. Tutaj mamy wydruk ze stacji diagnostycznej. Oczywiście byłem samochodem na stacji diagnostycznej. Przednie amortyzatory 72,65, tylne 21,23. Siły hamowania, wszystko ogólnie ok. Diagnosta miał zastrzeżenia do przednich wahaczy i do uszczelniania prawej półosi, czyli do manszety osłony przegubu. I to zostało w aucie zrobione. Tutaj mamy zlecenie w pobliskim warsztacie w Nieporęcie. Wymieniony simmering półosi. Dwa razy widzę, wahacze dwa razy. No i wahacze bardzo tanie, słuchajcie, no 227 zł za wahacz, czy 280 zł z VAT-em, 227 netto. No i wymiana, łączna kwota tutaj 1374 zł, jeżeli chodzi o mechanikę. Dywaniki stówkę, słuchajcie, a lakiernik, no lakiernik to jest oddzielna kwestia. Lakierowane były w sumie trzy elementy. Jeszcze poprawialiśmy z tyłu zderzak z lewej strony. No za samo wyciągnięcie tego progu i tej wgniotki na lewym przednim błotniku zapłaciłem 1000 zł panu Staszkowi blacharzowi. No i plus lakierowanie. Mieliśmy dolakierowaną tutaj tą dokładkę prawą. To widzieliście na zdjęciach. Przedni zderzak i tylny zderzak, także 2,5 elementu bym mógł powiedzieć. No, czyli tutaj najwięcej pochłonęła właśnie naprawa lakiernicza tego samochodu, pomimo że bardzo małe uszkodzenia. I teraz, czy to jest auto powypadkowe? No moim zdaniem nie jest to auto powypadkowe, tylko jest to auto pokolizyjne, tak? I to było typowe takie uszkodzenie, wiecie, nie wiem, może jechała sobie Niemka czy Niemiec, nie wiem, muszę sprawdzić w dokumentach, bo teraz nie pamiętam, kto tym autem jeździł i po prostu zahaczyła, nie wiem, o za duży krawężnik, o jakiś słupek nie zauważyła. To jest auto typowo miejskie i jeździ się po mieście tym autkiem, tak? Zobaczcie na felgi. Felgi na przykład są w stanie bardzo ładnym, pomimo że to jest 16 cali, dosyć niski profil, to ta felga naprawdę nie jest poobdzierana tutaj na rantach. Wygląda ładnie, to jest taki szlifowany aluminium, bardzo ładnie się to prezentuje. Więc dla mnie jest to auto bezwypadkowe nadal, aczkolwiek miało jakieś tam drobne kolizje, które my żeśmy tutaj w Polsce usunęli. I summa summarum do tego autka czwórkę się dołożyło. Więc to nie jest tak mało, bo jeżeli doliczymy tutaj serwis, wszystkie, mówię, rzeczy, tam już znaczków nie liczę, wiecie, takich pierdółek, no bo Wy to widzicie finalnie, jak auto wyszło. To auto akurat było pokazane tam w relacjach, jak auto przyjechało, to było widać, jak to autko przyjechało. I naprawdę dla polskiego klienta ja te samochody szykuję bardzo, bardzo tak, no, ze smakiem. No zobaczcie nawet ten black piano z przodu. Zupełnie inaczej ten zderzaczek wygląda, jak jest polakierowany, a nie jest taki matowy tutaj czarny. I to jest zasługa na przykład mojego lakiernika Marka, który zawsze takie fajne rzeczy dodatkowo proponuje, żeby zrobić. Co do ceny, będzie oczywiście podana cena w komentarzu. Te auta są naprawdę w cenie, powiem Wam szczerze, i ta cena tych samochodów nie spada. Tu nie jest wysoki przebieg, bo 142 tysiące kilometrów to uważam, że jest to przebieg taki naprawdę akceptowalny. No i wersja jest fajna, kolor fajny, auto się wyróżnia. Jak ktoś szuka takiego samochodziku, to naprawdę ten samochód może się podobać i mi się generalnie podoba. I fajnie się tym autkiem jeździ. Powiem Wam szczerze, że no polecam dla każdego młodego kierowcy, dla jakiejś pani, która chce się wyróżnić z tłumu, naprawdę fajne miejskie auto. Co do wykonania, no to jest samochód miejski, także nie ma tutaj się spodziewać, że to będą jakieś luksusy. Jest wszystko, co w tym samochodzie, nawet ponad na wyposażeniu, bo powtarzam, jest klimatronik, kierownica wielofunkcyjna, radio tutaj sterowane z kierownicy, słuchajcie, te półskórzane tapicerki, dwie rury z tyłu, wydech, zresztą zaraz pojedziemy na stację diagnostyczną, to zobaczymy, jak to wygląda od spodu. Samochód sprowadzony z Niemiec, także on powinien wyglądać naprawdę ładnie. No i przypominam, że 500 były składane w Polsce. Co do powrotu samochodu na kołach, bo to jest auto z Niemiec, nie ma takiej możliwości, słuchajcie, żeby tym autem się poruszać tutaj na kołach, bo samochód jest wyrejestrowany i zawsze to powtarzam przy samochodach z Niemiec, że to jest inna historia niż przy aucie ze Szwecji. Tutaj mamy tablice, które nie powinny być na tym samochodzie założone, także tak zwane tablice kolekcjonerskie. Auto jest sprzedawane tak naprawdę bez tablic. Przegląd robimy w tym samochodzie, akcyzę opłacamy i auto możemy dowieść w każde miejsce w Polsce naszą oto lawetą, która tam stoi. Także tutaj typowo door to door realizujemy lub przyjeżdżacie sobie auto, oglądacie, robimy tutaj przejażdżkę po drodze niepublicznej i możecie sobie wziąć dokumenty i zarejestrować samochód i już odebrać auto zarejestrowane. Uczulam, bo bardzo dużo w Polsce jest samochodów sprzedawanych, nawet w mojej miejscowości, tutaj w pobliskich komisach, na niemieckich numerach i się mówi klientom, że mogą wracać na kołach. Przy aucie ze Szwecji faktycznie możecie wracać autem na kołach, jeżeli ja to auto kupiłem od osoby prywatnej, bo auto jest kupione na moją firmę i nie jest wyrejestrowane. I tam są oryginalne tablice, auto wyjeżdża z tablicami wtedy, bo jest na mnie po prostu kupione, tak? Przy aucie z innego kraju, nieważne czy to Niemcy, czy Holandia, czy Szwajcaria, tam są tablice zabierane, auto przyjeżdża bez tablic i generalnie Nie można się tym autem poruszać, bo to auto jest wyrejestrowane. Także uczulam, bo zmieniało się prawo, są inne już stawki mandatowe, nie warto ryzykować. Ja mam usługę door to door, pakuję tego maluszka, zawożę Wam pod dom, oczywiście wpłacacie wcześniej zadatek. Wszystko macie tutaj pokazane czarno na białym, jak to auto wygląda. Także przy aucie z Niemiec, no oczywiście ja mogę to auto zarejestrować też na siebie, nie ma problemu, tylko ja wtedy wy wtedy nie będziecie pierwszym właścicielem w Polsce, tylko ja będę pierwszym właścicielem, a dla mnie to jest trochę tworzenie takiej głupiej historii samochodu. Uważam, że lepiej sobie zarejestrować już na siebie ten samochód, oczywiście on będzie w 100% przygotowany, czyli z ważnym przeglądem i z opłaconą akcyzą. Dobra, lecimy na stację, oczywiście na lawecie i zobaczymy sobie maluszka od spodu.
Zobaczymy 500 od spodu. Pokażę Wam dokładnie, jak tutaj się prezentuje. Nowe wahacze, to co mówiłem, wymienione. Dwie sztuki. Widzę, że złącze elastyczne było wymieniane. Silnik suchy. No i zobaczcie, jak wygląda podłoga. Wydech. Taki kocur. Tutaj jakaś niewielka korozja. Z tyłu na belce nie ma w ogóle. Tutaj na tych mocowaniach sprężyn dolnych. Podłoga w stanie wzorowym. Jeszcze z tej strony Wam pokażę ten newralgiczny punkt, czyli próg. Zobaczcie. Tak się prezentuje 500 od spodu. Myślę, że nie ma krzywdy. Bardzo fajny stan podwozia tego auta. Dobra, lecimy na plac na podsumowanie. Jeszcze rzut na silnik, żebyście spokojnie sobie popatrzyli. Tutaj półosie. Wszystko w stanie nienagannym.
Mam nadzieję, że prezentacja Wam się podobała. Tego właśnie żółtego minionka, który się czai za mną. Auto pokazane, tak jak widzieliście, z każdej możliwej strony. Pokazane nadwozie, podwozie, zrobiony pomiar lakieru, pokazane uszkodzenia w momencie sprowadzenia samochodu. Ja nie mam nigdy nic do ukrycia. Jak mam auto, wiecie, delikatnie uszkodzone lakiernicze, to Wam to pokazuję, co w nim naprawiam, co robię. Tak jest przy małych samochodach, żeby je ściągnąć z Niemiec z tak niskim przebiegiem, żeby się w ogóle to kalkulowało, to zazwyczaj są sprowadzane te samochody z jakimiś niewielkimi uszkodzeniami lub po prostu mają dużo większy przebieg niż ten faktyczny, który jest na przykład w tym egzemplarzu. Przy aucie z Niemiec jest bardzo ciężko potwierdzić przebieg, to od razu Was uczulam. U mnie macie ten przebieg wpisany na fakturze, bo ja mam też ten przebieg wpisany na fakturze zakupowej tego pojazdu. Jeżeli Ci się prezentacja podobała, to zapraszam do subskrypcji kanału, ale to nie muszę generalnie powtarzać i chyba nie będę już w ogóle tego powtarzał, bo jak oglądacie mój kanał, no to po prostu subskrybujcie i tyle, jeżeli chcecie być na bieżąco. Fiat 500 uważam, że bardzo fajna propozycja. Myślę, że będzie ciepło odebrany na moim kanale.
Mi się bardzo ten samochód podoba, szczególnie w takim kolorze rzucającym się w oczy w wersji Sport z silnikiem 1.4. Bardzo fajnie się tym autem jeździ, to nie jest taka zawali droga. Jeździłem, mam porównanie, jeździłem takim autem, mówiłem, na wakacjach z silnikiem 1.2, no i są zupełnie inne wrażenia z jazdy tym autem a innym. Samochód możemy Wam dostarczyć pod dom w systemie door to door, czyli z dostawą na lawecie tego auta. Autem nie można się poruszać po naszych drogach, także albo go najpierw rejestrujecie i odbieracie już zarejestrowany samochód, albo właśnie Wam dostarczamy z kompletem dokumentów pod dom i sobie to autko rejestrujecie. Tak wygląda uczciwe podejście do tematu, uczciwe podejście do handlu samochodami. Trzymajcie się, na razie, pozdro.